Na piątym Światowym Spotkaniu Miłośników Bywalców Tęczowej, na spotkaniu pożegnalnym, ponieważ jest to ostatnie spotkanie tego typu, które było do tej pory. Ja mam nowy, inny pomysł, zgrywamy się z Tęczową i będzie to trochę inaczej wyglądało, cyklicznie, tematycznie. To tyle podpowiedzi, bo Mysza już trochę była ciekawa, jak to będzie. Będzie przedziały wiekowe, będzie dla seniorów, będzie... No ja już mam, Egon ma plan, jak to ja, nie? Więc myślę, że będzie fajnie. To trochę inaczej będzie wyglądało, czyli będą ludzie płacić wstęp, a sami sobie tam zamawiać. O, witaj, witam Edzia, witaj, proszę bardzo. My już zaczynamy właśnie. Proszę bardzo, tu są miejsca dla was. Tu piszę nawet, to miejsce Hejna, nie wiem kto siada. Tu jest Edzia i tu jest gość. Jeszcze ktoś przyjdzie od ciebie, tak? Nie, tu jest Ewa, ale tu jest.
Stały bywalec od czterdziestu lat, czyli Józef.
Naprawdę?
No tak.
O, <laughs> no to widzicie, z-, zbiera się nas ta tak zwana paczka tamtych lat, witają się teraz. Więc tradycyjnie, Tadziu, proszę, żebyś usiadł, ja wiem, że ty czuwasz, to nasz kochany D J, który ostatnio tak dał czadu, że tutaj wszyscy ledwo chodzili ze swoim synem Marcinem. I tradycyjnie, jak zwykle, choć Mysza mówi, że się przedstawialiśmy, ale ja poproszę, żeby krótko powiedzieć, może wspomnień trochę z tych spotkań pięciu i będziemy jedli obiad o kolację. A więc zaczniemy tutaj, kolega chyba nie wie jak to. Edziu, pierwszy powiedz, zaczniemy tutaj z zarejestracji.
Aha, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i chciałbym przedstawić obecnego stałego bywalca tej restauracji, kolegę Mariana Chrzanowskiego. Dlaczego Marian jest stałym bywalcem? A mianowicie dlatego, że od czterech lat mieszka w Tęczowej.